Była sobie piękna róża. Jej pachnące, delikatne płatki ukryte były jeszcze w maleńkim pączku i nie znały światła słońca, powiewu wiatru i dotyku deszczu. Pewnego dnia spotkali się róża i deszcz. Deszcz otulał różę swoim ciepłym i czułym dotykiem. Pozwalał listkom i łodydze odczuć swoją obecność. Muskał delikatnymi kropelkami jej pączek. Spragnione wolności płatki stopniowo rozchyliły się. Róża rozkwitła. Róża i deszcz cieszyli się swoim szczęściem. Róża zaznawała piękna i zwyczajności świata. Czasem ogrzewała swoje płatki w ciepłych promieniach słońca, a czasem oddawała się deszczowi. Deszcz, w zgodzie ze swoją naturą, kiedy był blisko, ofiarowywał róży tysiące swoich dotknięć. Wtedy róża zaczęła myśleć. Pomyślała: skoro zmieniłam się pod wpływem deszczu, to może przestałam być sobą. Jeśli deszcz ma na mnie taki wpływ, to może chce mnie ukształtować według własnego, a nie mojego wyobrażenia. Nie mogę się tak poddawać czyimś wpływom. I róża poprosiła deszcz, żeby się oddalił na zawsze. Róża samotnie więdnie. Deszcz samotnie płacze.